W tych przykładach oczywiście nie chodzi, żeby policzyć tę wartość i stwierdzić, która liczba większa, która mniejsza, tylko żeby wykorzystywać te prawa działania na potęgach. To spójrzmy na podpunkt D. Tu mamy dwa do dwudziestej, a z prawej strony mamy cztery do dziesiątej, ale my wiemy, że tą czwórkę sobie mogę zamienić na dwa do drugiej i jeszcze do dziesiątej, tak? Wykorzystujemy to nowe prawo potęga potęgi, czyli tu przepisuję dwa do dwudziestej, a tu potęga potęgi mnożę, czyli też do dwudziestej. Więc się okazuje, że one są sobie równe. Podpunkt E, no i tutaj też sobie wykorzystam to prawo, czyli tu zapiszę sobie, że to jest pięć dziesiątych do potęgi drugiej, bo zobacz, zero przecinek pięć razy zero przecinek pięć to się równa na pewno zero i dwie cyfry po przecinku, jedna druga, dlatego są tutaj dwie cyfry po przecinku. pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Idę zapisując to od końca, czyli mamy tę podstawę i tu jest dwójeczka, przepraszam, a tutaj za tym nawiasem faktycznie jest ta potęga z góry, ta o, czyli czwórka. No a tu przepisuję pięć dziesiątych do szóstej, pięć dziesiątych do szóstej, pięć dziesiątych, mnożę wykładniki ósmej. To teraz znak, ustalając to, co mieliśmy w podpunkcie C, wiemy, że wpiszemy sobie znak w tę stronę, bo gdy podstawa jest mniejsza od jedynki, to większa jest liczba ta, która ma mniejszy wykładnik, czyli znak tak. No i podpunkt F, tu mamy jedna czterdziesta dziewiąta i jedna siódma, to znów sobie mogę pokojarzyć i stworzyć sobie jedną siódmą. To najpierw sobie zapiszę tak, że to jest jedna siódma i do potęgi której, żeby otrzymać, otrzymać tę liczbę całą? Do potęgi drugiej. I teraz w nawias do potęgi jeszcze ósmej. A tu mam jedną siódmą do potęgi dwunastej. Tu jest jedna siódma, mnożę wykładniki dwa razy osiem, szesnaście, jedna siódma tutaj do dwunastej. I wiemy, że znak wpisujemy w tę stronę, bo jedna siódma to jest mniej niż jeden, czyli większa jest liczba ta, która ma mniejszy wykładnik. I za chwilkę jeszcze ostatnie trzy podpunkty.